My jako Towarzystwo Przyjaciół Komunikacji Miejskiej nie popieramy idei bezpłatnej komunikacji. Jest wiele powodów, ja nie chciałbym teraz już na wstępie mówić o takich szczegółach, natomiast jesteśmy przekonani, że dużo bardziej efektywne od wprowadzania darmowych przejazdów jest podnoszenie jakości tego transportu miejskiego. Też trzeba przede wszystkim na wstępie odpowiedzieć sobie na pytanie, co jest celem tej bezpłatnej komunikacji. No bo jeżeli celem ma być wprowadzanie w życie idei państwa opiekuńczego, no to być może do realizacji tej idei jest to w jakiś sposób efektywne. No ja nie chciałbym zbyt głęboko wchodzić w dyskusję na ten temat, ponieważ ja reprezentuję apolityczne towarzystwo i mnie bardziej interesuje efektywność, jeżeli chodzi o transport zbiorowy, jeżeli chodzi o jego udział, jeżeli chodzi o zachęcanie kierowców samochodów osobowych, aby do tej komunikacji się przesiadali. Teraz może coś o F, przejdźmy do między poprzez wprowadzając takie bezpłatne przejazdy, tworzymy takie wrażenie, że komunikacja miejska to jest coś dla ludzi właśnie niezamożnych, których nie stać na własny transport i korzystają oni po prostu z czegoś, co jest im zaoferowane nieodpłatnie. Takie postawienie sprawy, że komunikacja miejska jest czymś socjalnym, może wręcz zniechęcić te osoby średnio zamożne, które chcielibyśmy przyciągnąć do tych autobusów. Więc jest to kolejny argument za tym, że nie jest to wśród tej grupy efektywne.